Siema, to jest nowy odcinek na moim kanale. Od razu zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my co dzisiaj pogramy, może zobaczymy, jakie są mapy. O, akurat kandydatów dnia są, więc pogramy. No. To może tak z bomby Spike. No dobra, lecimy. Tu już jeden mi się instaluje. W sensie pobiera. To jest shorts, którego dzisiaj wstawiam, ale to nieważne. Melody. O kurde, co to jest? Ja jestem z jakimś Karlem. Stawiam sobie kaktus? Kurde, ale lagi straszne. Jezu, jakie ja mam lagi, czemu? Kurczę. Jakie ja mam lagi straszne. Dobra, lecimy jeszcze raz, ale lagi nie do wytrzymania, sorry. Postaram się nie szeleścić telefonem, żeby znowu nie było tych takich głośnych dźwięków, szelestów. Boże. Jest niby 18, jest już jeszcze jasno. O, dawaj, mały. Wiem, że masz słaby zasięg w tym domu, ale poczekaj. No dawaj, no. Bo jestem już w nowym domu, niedługo będą odcinki na komputerze. Ale no... Na razie nie mam internetu. Za bardzo. Bo jeszcze mam nieprzepisany. Proszę, no proszę, chcę wygrać. O, dobra, fajna mapa. Nie, wszyscy się nie respią w jednym miejscu, git. O, jestem z jakąś tarą. Kurde, nie umiem celować tym kaktusem. Jezu, dziwne jednak jest. Mówiłem, że ona jest ciekawa, ale dziwna strasznie. O kurde, Edgar. Chodź tu. Dobra, rozwalam bota. He, porki byli. Jezu, jaki wolny jestem.
Kurde. O kurde, jaki Edgar. 16 power cube'ów, no chyba kogoś coś boli. O kurde, ginę. O kurde, Edgar. 16, 19. No dobra, może fajna mapa. Dobra, lecimy dalej. A i właśnie ten shorts będzie z legendarnego Stardropa końcowego. O. O. Dla zasięgu zostawcie hashtag ja gram Spike i nie. Albo nie. Jaki hashtag by tu dać? Hashtag Brawl Stars Super. O. Co jest? Skąd ja taką bombę dostałem? W oko. Taką mocą. Kurczę, no co on odwala? Siu. Się boję, że dostanę tego Rafsa. Bo on tam na końcu jest. Ja idę po Power Cubesa. Kurde. Ten jeden klocek. Chodź tu! Ratuję cię. Chodź. Kaktus. Jezu. Zostawić mi i mojego kolegę. Family friendly. A! Nie! Co ja zrobiłem? No dobra. O, otworzę na waszych oczach Stardropa. No nie. RR. No właśnie, nie, za 16 godzin się kończy Stardrop. Ile ten... No. Karnet, a za 14 będzie Melody. Ja od razu będę zbierał.
Dobra, gramy teraz. Już plus krakina zrobiłem. Mam tą emoteczkę, mogę puścić, tylko muszę ten tworzyć kod drużyny, drużyna. No i mam. Dobra. Lecimy na gorącą strefę, albo dobra. Jeden mecz rankedów zagram. O. A, <laughs> chciałem rankedy zagrać, no nie. Dobra, to jest ta mapa, dobra, to... Tutaj może wezmę Piper. Mam skina, sobie wydropiłem. Ja jak mam gemy, to od razu wydaję je. Nie potrafię zachować, no. Melody. Nie umiem tego śpiewać. Ciekawa melodyjka, ale... Kurde. Mind your laters. Umiem grać Piper, ale dawno nie grałem. Kurde, lag! Ja nie mogę! No nie, no lagi! Jezu! No nie da się grać z lagami. Jak tu wygrać niby? Jeszcze się nie wnerwić, no. No ja chcę już ten internet. Ja już nie wytrzymuję. Psychicznie. No i co jest? Że ten typ to jakiś bambik straszny. Że się nie da grać. Nie no. Nie lubię grać Piperką, ale no kurde. Co to ma być? Ale dobra, mam tego typa. Jeszcze wojowniczego pół. Ach, Boże.
Jeszcze muszę czekać na biurko. Jak będę miał biurko i internet, to będzie git. Kurde! No ja nie mogę. Dobra, jak będzie on używał ulta, niech on się... Aj. Ło. Klaks dobry. O, on ma 11 moc. Kurde, king. Jeny. Czy kiedyś ulta se nabije? Co jest? Idiot. Musimy ich zamknąć, to oni nie wyjdą. Kurde, przegrywam. No nie! Nie chce mi się... Aaaa! Jak mnie to wkurza! Spadaj ode mnie, gnoju. No kurde, no. Co jest z tą grą?
No ja nie mogę. Czemu ludzie tak tryhardują? Co to jest za milion złotych? No nie mogę, no. Nie wytrzymuję już. Mruga. <laughs> Nie no, żartuję. A propos tego, to sobie ostatnio kupiłem dzwonkową Nani i tego groma, królika. A to w sumie możecie zamiast tego Brawl Stars Fajne, ten hashtag, co wam dałem, to możecie napisać albo królik grom hashtag, albo dzwonkowa Nani hashtag. Coś na początku hashtag. Super. Chce mi się? No ja nie mogę, no ta gra jest porąbana. Kurde, nie da się nikogo trafić. Kurde, ludzie tryhardują, jakby to było za milion złotych. No, w końcu. Jak? Kurde! Misklik! O kurde, ginę. Co ten Enrico odwala? Jezu, jak mi laguje, no. Nani. Nani. Turu. O, właśnie. Zapraszam jeszcze do klubu THT Hitherlime, 60 tysięcy puch. Od 6 tysięcy zapraszamy. Otwarty, więc nie trzeba na zaproszenie. I kto nie gra Mega Świni, ten odpada.
No na razie nie ma mega świni. Jak coś, to do tamtych nie wnikajcie na razie. Do top 10 wszystkich moich na razie to nie wyrzucam. Ci, co mają dużo puch. Nią, nią. Spadaj, Dynamike. Jak nabiję se ulta, to jesteś w dupie. Przepraszam. Misklik. No co jest? Nie. Tak mi się nie chce tego. No. No i co to ma być? No. Nie, no. Nie rozgrzany jestem, a tu. Fuck! No i kurde, co to ma być? Tryhardy najgorsze. Grają mistrzostwa. Normalnie, no. Tak, jeszcze Brawl Stars daje, kurde, czy dobrze się bawię. No chyba kogoś coś boli, że dobrze się bawię. Kurde. No jak mi laguje, że ja nie mogę trafić w to? Chyba zacznę nosić tą emotkę z lagiem. No i kurde, super.
No, ja nie mogę, no! Typy, ogarnąć się. A ci, kurna. I teraz fokus, kurna, na mnie. Standard game, kurde. Mają jednego dobrego i od razu się czują lepsi, no. Co im to daje? A ja pyk, pyk, pyk. I kurna, nic nie trafiam, bo się nie da! Nędznik! Nędznik, kurna! Nędznik! Kurna, no! Czemu typ ma 7000 puch, kurde? Jeszcze pod koniec meczów, no kurde. Brawl Stars daje, czy dobrze się bawię. To sami niech sobie ocenią, czy dobrze się bawię. Debile nie umieją. Aha. No i jak tu się nie wnerwić niby? Kurna, typ stoi za ścianą, a ten nawala do niego. No debile. Ten stoi w krzaku. No. Jak tu się nie wkurzyć? Kurna, debile nie umieją grać, no. Spirlam. Ja pierdolę. No i nie!
Jak teraz przegram i nie pobiję rekordu, usuwam telefon do ustawień fabrycznych.